Kołowrotek 10 000 Pro zbudowany na bazie kołowrotka EOS 10 000. Kołowrotek w takim bardzo fajnym, czarnym, matowym kolorze. Rączka wykonana z drewna, nakładka hamulca wykonana z karbonu. To, co w tym kołowrotku najbardziej mnie urzekło, to wolna oscylacja szpuli, tak jak w innych droższych modelach. Po prostu ta żyłka nie zbija nam się na kołowrotku, nie kleszczy. Jest perfekcyjnie nawinięta. Kołowrotek został wyposażony w wolny bieg szpuli. Baza kołowrotka na 9 łożyskach kulowych. Kołowrotek przeznaczony dla początkujących karpiarzy, ale sam niekiedy po niego sięgam do jakichś krótkich kijów. Chodzi tutaj o wagę kołowrotka. Kołowrotek nie tylko na małe zbiorniki lub jakieś łowienie z marszu, ale również na średnie dystansy. Bardzo pojemna szpula, czyli średnich dystansów na jakimś jeziorach spokojnie sobie z nimi damy radę. Cóż więcej tutaj dodać o kołowrotku, to myślę to, że jakość w stosunku do ceny jest dla nas bardzo przystępna. Wszystkim Wam proponuję.